Witaj, mój mistrzu, Jezu Zbawicielu. Panie, jak poprawić swoje życie? Mój drogi, bądź czujny i pilny w służbie Bożej i myśl często, po co tu przyszedłem i dlaczego opuściłem życie pośród świata. Czyż nie po to, aby kiedyś żyć w Bogu i być człowiekiem ducha? Dąż więc usilnie do doskonałości, a wkrótce otrzymasz nagrodę swego trudu i nie będzie już lęku ani bólu aż do końca. Trochę tu się potrudzisz, a odnajdziesz prawdziwy spoczynek. O tak, wieczną radość. Jeśli wytrwasz w pracy, w wierności i zapale, Bóg bez wątpienia odda ci i wiernie, i hojnie. Miej nadzieję, że zdobędziesz nagrodę, lecz nie bądź nazbyt pewny swego, bo wpadniesz w lenistwo albo zarozumiałość. Większy to trud zwalczać wady i złe skłonności, niż pracować fizycznie w pocie czoła. Kto nie unika małych potknięć, wkrótce dojdzie do większego upadku. Ciesz się wieczorem, jeśli owocnie dzień ci upłynął. Czuwaj nad sobą. Pilnuj sam siebie. O tyle się udoskonalisz, o ile zdołasz przezwyciężyć siebie. Czy teraz spokojna jest dusza twoja? O tak, Panie. Dziękuję Mistrzu za słowa pociechy i okazaną mądrość. Boże, wysłuchaj moją modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Boży pokój jak rzeka. Boży pokój wypełnia duszę moją. Boża radość jak rzeka wypełnia duszę moją. Boża miłość jak rzeka. Boża miłość wypełnia duszę moją. Bóg jest ucieczką i siłą naszą, pomocą w utrapieniach najpewniejszą. Przeto się nie boimy, choćby ziemia zadrżała i góry się zachwiały w głębi mórz. Bóg jest obroną naszego życia. Na Niego wszystkie troski swe składajmy. Podźwignie nas swym słowem, choćby wszyscy zawiedli. On całą wieczność będzie wierny nam. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, dzięki Ci za słowa otuchy, za prawdę, za miłosierdzie Twoje, za zbawienie, za uzdrowienie i przebaczenie grzechów moich. Bracia i siostry, zapamiętajcie słowa Jezusa. Prawdziwa miłość nie wyczerpuje się nigdy. Im więcej dajesz, tym więcej Ci jej zostanie. Idźcie i cieszcie się miłością. Niech zawsze Ojciec Niebieski będzie blisko Ciebie i niech Cię wzmacnia na ciele, duszy i umyśle. Miłosierny Jezus osłoni najdroższą krwią swoją i napełni swoim Duchem Świętym. Panie, jutro znów chcę spotkać się z Tobą, abyś mnie oświecił swoją mądrością. Otwieram moje serce na Twój głos miłości, na Twoje zbawcze pouczenie, na Twoje zbawcze, uzdrawiające dotknięcie. Amen.